W dzisiejszym odcinku będę robił próbki glebowe. Zobaczymy, co się zmieniło od poprzedniego roku. Także do zobaczenia. No, tutaj już połowę pola przeszedłem. Już parę próbek pobrałem. W sumie no z 8, 9, coś takiego. No, tutaj jest mój zestaw badawczy. Szpadel, łopatka mała i wiadereczko. O, no tutaj próbki. No jeszcze gdzieś tak zrobimy z 8. Pewnie próbek pobierzemy, żeby było gdzieś tak koło 15, 16, może coś tego. Żeby było, wiecie, no jak najbardziej, znaczy no, im jest więcej próbek, tym lepszym możemy jakby określić jakość tego badania, no bo jak zrobimy 3 nakłucia i będą one w jakby trzech miejscach, które mogą być najlepsze albo najgorsze, akurat się trafić, no to wtedy wyjdą nam zakłamane wyniki, a jak im zrobimy więcej próbek, tym jest większe prawdopodobieństwo, że po prostu odda nam to skalę całego pola. No. Jeszcze parę kamieni też po drodze powyrzucam na bok, bo widzę, że dość dużo po talerzowaniu wyszło i to jeszcze takich dość wielkich. Miałem ogólnie pozbierać kamienie, tylko że no niestety i zarówno klatka, jak i fura są zajęte przez zboże. Ach, ta klęska urodzaju. No, a odwiewać dopiero będę w przyszłym tygodniu pewnie po oraniu. Więc no już kamieni nie pozbieram, no chyba że po oranym, ale no nigdy tak nie zbierałem. Dobra, a jak pobieram próbki? No to mam taki szpadel. Biorę sobie, odgarniam tutaj najpierw trochę ziemi, tak jak widać tu jest odgarnięte. Wbijam go. Wyciągam tutaj najpierw ziemię na bok. Wsypuję na bok. Jeszcze raz poprawiam. Trochę ciężko jedną ręką. No i tutaj mam takie zbocze. Widać gdzieś tak na długość szpadla. No i sobie tak wbijam szpadel, żeby pobrać sobie tak z tego przekroju po prostu. Może pokażę to, ale to zrobimy po pauzie. No, jak można zauważyć, tutaj na tym szpadlu jest nasz przekrój ziemi całej długości, tak tego szpadla. Sobie odgarniam po prostu tutaj wszystko, co niepotrzebne. Tutaj zawsze trochę z boku, co się też może nagromadzić niepotrzebnie. Sobie tak odgarniam.
O, i tu mam cały elegancki przekrój po tej stronie. Więc sobie biorę teraz, tylko troszkę sobie to spróbujemy jakoś zrobić tak, że położymy tu. Nogą się da przytrzymać? Nie, muszę mieć dwie ręce. No, próbowałem to pokazać, próbowałem tutaj pokazać, jak to odgarniam. No ale no niestety no nie mam jak, potrzebuję do tego dwóch rąk, więc po prostu biorę szpachelkę i tutaj tą jakby część, tą tutaj co jest już odkrojona, odkrajam gdzieś tak po pół centymetra. No tak gdzieś pół centymetra będzie. No i odkrajam i wrzucam po prostu po całej długości do wiaderka, no i tak robię każde nakłucie. No i po takim pobraniu zawsze sobie biorę i wymieszam łopatką, żeby to było jak najbardziej wymieszane. Do laboratorium oddajemy około pół kilograma, więc i tak tego muszę usypać gdzieś tak z pół kilograma do torebki. O. No i idziemy dalej nakłuwać. O, najbardziej moje ulubione w sumie miejsce. Więcej kamieni niż ziemi. Problem jest wbić szpadę. Jak wbiłem, to wyciągnąłem tyle kamieni, że jak próbowałem odgarnąć ziemię, to więcej kamieni wypadło niż ziemi. No tutaj to jakby się wjechało kopaczką do kartofli, to można by było w sumie zbierać kamienie chyba niż kartofle. No. Ale tak przybliżę. O. Ile kamieni. No, bo jak znacie jakąś maszynę do zbierania kamieni od wielkości 5 złotówek albo nawet i złotówek do wielkości kamieni, znaczy no kartofli lub jakiś czegoś większego, co jest od kartofli, nie wiem, jabłek, gruszek, to możecie napisać w komentarzu, bo przydałaby się w sumie tutaj. No i już próbki pobrane z całego pola. Znaczy no, z całego. Pewnie niektórzy was zauważyli, że tylko pobieram tutaj z tej strony od lasu. No to dlatego, bo w tym roku najprawdopodobniej będziemy tylko siali połowę pola, bo drugą połowę od lasu stwierdziliśmy, że no za bardzo las wyciąga i zrobimy rok przerwy tej połowy. No a lewą połowę już tata obsiał wapnem zaraz po żniwach. No i nie możemy zrobić po tej lewej stronie, no bo wyszły bardzo zakłamane wyniki tam. Może to wapno by się jeszcze nie zdążyło rozpuścić, albo jakby się rozpuściło, to akurat w takim miejscu, gdzie bym pobrał próbkę. No i już by wyszło zawyżone, więc zrobiłem tylko po tej stronie, co po żniwach nie było rozsiewane, tylko samo talerzowanie było.
Jeszcze jak na złość, jak dzisiaj chciałem zacząć orać, chociaż wjechać pługiem i zobaczyć, jak to będzie, to ciągnik nie chce odpalić. Ajajaj, Władku, ale chyba zdiagnozowałem przyczynę. Tutaj, nie wiem, czy to widać, o, widać, że jest klema taka zabrudzona. No to ją muszę wyczyścić, nasmarować. No i zobaczymy, czy wtedy pójdzie. Jak nie, będziemy szukać dalej usterki. Klemy wyczyszczone, zarówno tutaj minus, jak i tam plus. Teraz ładujemy akumulator, żeby zobaczyć. Powinno być teoretycznie powyżej 12. Więc no czekam, aż się naładuje i zobaczę wtedy, czy odpali, czy nie, bo wcześniej nie chciał. No, akumulator podładowany. Troszkę z nim walczyłem, tak gdzieś z godzinkę go ładowałem, no ale efekt jest taki, że pali. Ale nie będę teraz wam pokazywał dźwięku, jak chodzi, bo jest godzina 23 i pobudziłem jeszcze sąsiadów tym głośnym rykiem silnika od Władka. Więc zostawimy sobie to na jutro na akcję orną. Więc do zobaczenia do jutra. Zostawcie lajka, suba, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.